Lęk rozdziera i finalnie psuje serce. Pokój leczy, integruje serce. Lęk rozdziera i finalnie psuje serce. Pokój leczy, integruje serce. Musimy pamiętać, że serce w Biblii, w języku Bożym to cały człowiek. Hebrajskie lew, lewaw. To rozum, to sfera myśli, sfera woli, uczuć, to sumienie. Cały człowiek to serce. Serce to cały człowiek. Któż z nas każdego dnia się nie lęka w różnym stopniu? Ten widzi, doświadcza swój własny lęk, to ma kontakt z samym sobą. A mieć kontakt z samym sobą to być naprawdę człowiekiem. Być kimś, kto jest duchowy, zdolny do autorefleksji. Kto ma kontakt z Bogiem, ten ma kontakt z samym sobą. I znowuż sięgamy do tego, co Bóg nam powiedział o nas, mówiąc przede wszystkim o sobie. Pokój w języku hebrajskim to znane nam słowo szalom. Szalom, pokój, który oznacza nie tylko brak lęku w sensie psychologicznym, brak emocji, jaką jest lęk, ale szalom, pokój oznacza pełność, jedność, wyciszenie, odpoczynek. Pełność, jedność. A wiemy, że nasze serca wskutek konsekwencji grzechu pierworodnego są rozdarte. Jesteśmy ludźmi podwójnymi, jakby było nas dwóch. Chcę kochać, a jestem tak często nieczuły i bezwzględny. Chcę mieć pokój, a mam w sobie lęk. Chcę być człowiekiem Bożym, czystym, a tak często jestem kuszony bezbożnością, nieczystością. Wołają mnie bożkowie tego świata. Moje własne ego, pieniądze, posiadanie, drugi człowiek, abym przed nimi klękał, abym te bożki ubóstwił. Jesteśmy wewnętrznie rozdarci, rozdarte serca.
Pokój to stan ducha. Pokój to serce zanurzone w Bożej obecności. Wszak Bóg sam o sobie powie, że jest pokojem, choćby w Księdze Sędziów w rozdziale szóstym, wierszu dwudziestym czwartym. I wielokrotnie Bóg będzie mówił, że jest źródłem pokoju w psalmach, w Księdze Kapłańskiej, przez proroka Izajasza, Ezechiela, Zachariasza. I wreszcie Jezus powie Wielki Czwartek do apostołów: pokój mój wam daję, nie tak jak daje wam świat. Mój pokój i pokój świata, mój autentyczny, głęboki, przemieniający serce, sklejający rozdarte serce przez grzechy, ich konsekwencje. Mój pokój jako moja obecność. Panie, Ty nie dałbyś nam czegoś, co my sami z siebie byśmy mieli i moglibyśmy to wygenerować. Bóg jest pokojem. To słowo pokój, szalom, pochodzi od innego hebrajskiego słowa, czasownika szalam, które oznacza dokończyć, naprawić, dopełnić. Naprawa serca, które jest skłonne do lęku, a w lęku człowiek potrafi wyjść spoza woli Bożej. Nie ma dobrego rozeznania. Wprowadzić człowieka w lęk, taką funkcję bardzo często mają media, to zawłaszczyć człowieka, zmanipulować człowieka, podać mu prawdy, które tak naprawdę nie są prawdami Bożymi, które są kłamstwem. Naprawa serca. Przez serce Najświętsze Jezusa, które spożywamy w Komunii Świętej każdego dnia. Serce, które jest psute przez grzechy, jest nieustannie naprawiane przez serce Jezusa, kontakt z tym sercem w sakramentach. Dlatego Bóg przyjął serce, stając się człowiekiem, aby leczyć nasze rozdarte przez lęk serca. A na lęku kto żeruje? Zły duch. Sam lęk nie pochodzi od złego ducha. Natura grzeszna ma skłonność do lęku. Nawet Jezus, który nigdy nie popełnił grzechu, lęka się w Ogrójcu. Jednak na naturze lękliwej żeruje zły duch, rozdziera serce.
Temat pokoju i temat lęku, temat rozdzieranego serca i temat leczonego serca to temat, jaki bez wątpienia wyziera z dzisiejszej liturgii słowa. Aby zrozumieć dobrze słowa Jezusa wyrażone do apostołów, którzy mają nieść Chrystusa temu światu, tak jak i ty, tak jak i ja, bo wszyscy jesteśmy powołani do tego, aby być apostołami obecności Chrystusa. Trzeba wiedzieć, że Chrystus nie jest źródłem podziału. Jezus mówiąc, przyszedłem rzucić ogień na ziemię, przyszedłem przynieść miecz, ma na myśli, że serca, które będą zanurzone w Jego obecności, do Niego, do Jego serca upodobnione, pełne pokoju, będą znakiem sprzeciwu, będą objawiać zło. Gdy przyglądamy się Jezusowi na kartach Ewangelii, to widzimy, że tłumy do Niego lgną, mężczyźni, kobiety, bez względu na wiek, wykształcenie, to kim są, jak dzieci, bo doświadczają w Nim pokoju, miłości, którego nie mają. Ale też wiemy, że demony nie są w stanie zdzierżyć Jego obecności, brzydko rzecz ujmując. Aktywują się, objawiają się. Ten, który jest światłością świata, objawia to, co dobre, ale też objawia to, co złe. Więc Jezus mówiąc, że przyszedł przynieść miecz i podział, ma na myśli to, że On objawia ten podział i serca rozdarte i w reakcji na Jego obecność serca, które jest w nim zanurzone, może dojść do podziału nawet w rodzinie. Ale On nie jest źródłem podziału. Źródłem podziału jest demon, diabeł, diabolos. Z greki ten, który sieje podział. Ten, który diaballo rozdziera, rozdziela. Źródłem konfliktu, wojny, wojny domowej, wojny ojczyźnianej, wojny światowej, wojny rządowej jest demon. To te biedne serca, które nie mają kontaktu z Chrystusem, a więc nie mają szansy na prawdziwy pokój, który jest Jego obecnością. Nie mają szansy na uzdrowienie. To ze serca, które próbują się same uzdrowić, odbierając pokój i wprowadzając innych ludzi poprzez swoje działanie, mówienie w lęk.
Podział między synem i ojcem, córką i matką, synową i teściową z powodu Jezusa. Syn jest nawrócony, syn jest przy Bogu, jest w sakramentach w Chrystusie, jest pełen pokoju i to drażni ojca, albo na odwrót. Rozpoczyna się walka duchowa. Matka jest przy Bogu, prowadzi życie sakramentalne, córka żyje w cudzołóstwie, w strasznym grzechu. To wiadomo, że będzie podział, że demony nie zdzierżą Bożego prawa, Bożej miłości, Bożej obecności i Bożego pokoju. Źródłem podziału i rozdartego serca jest zły duch. Źródłem pokoju, serca wewnętrznie zintegrowanego, uleczonego jest Boża obecność, która przychodzi w Jezusie Chrystusie. Pan Jezus apostołów, w tym również nas, przestrzega przed tym, abyśmy nie wyrzekli się relacji z Nim, Jego Ewangelii, Jego prawa, Jego obecności, chcąc budować pozorny pokój, pozorną jedność z człowiekiem, który odszedł od Boga, żyje w permanentnym grzechu, ma rozdarte serce. Nawet jeżeli tym człowiekiem będzie ojciec, matka, córka, syn, teściowa czy synowa. To będzie pozorny pokój, bo na grzechu nie zbuduje się pokoju, na grzechu nie zbuduje się jedności. To będzie bomba ze spóźnionym zapłonem, to za chwilę wysadzi. Pan Jezus mówi, nie możesz ubóstwić swojej córki, swojego syna, nie możesz się dla mnie, dla mojej miłości potępić, żeby chcieć się przypodobać swojej córce, która wyrzekła się Boga, wybierając permanentny grzech. Ja mam być miłością twojego życia. Gdy mnie wybierzesz, nawet jeżeli będziesz w pogardzie u swojej córki, u swojego syna, u swojego ojca, u swojej synowej, u swojej teściowej, to ja sprawię cud przemiany serca rozdartego w twoim synu, w twojej córce, a ten cud to będzie moja obecność, mój pokój, które będą płynąć przez kanał twojego serca. Kto uratuje przed potępieniem twoje dziecko, twojego ojca, twoją matkę, twoją teściową, twoją synową, jeżeli ty przejdziesz na stronę ciemności?
Jeżeli ty będziesz milczeć na grzech, jeżeli ty będziesz pochwalać i usprawiedliwiać grzech, bo chcesz budować na tym grzechu, bez Boga, wyrzekając się Boga, pokój i jedność. To jest utopia, to jest nierealne. To prędzej czy później skończy się tragicznie. Faraon, powodowany lękiem, próbuje uspokoić swoje serce przed ewentualną perspektywą wojny innych narodów, w którą mieliby być włączeni Izraelici, którym Bóg błogosławi i się bardzo rozmnażają. Gdy patrzymy na ten wyjątek z Księgi Wyjścia, to widzimy, jak kończy się historia człowieka rozdzieranego przez lęk, na którym żeruje zły duch. Ten człowiek doprowadza swoje serce do tego, że morduje niewinne dzieci. To serce bez Boga coraz bardziej się rozdziera. Serce faraona próbuje się samo uspokoić. Próbuje samodzielnie doprowadzić do pokoju, do jedności, samodzielnie zabezpieczyć swój kraj. A Bóg jeszcze bardziej w ucisku błogosławi tym, którzy są traktowani przez faraona, a są nimi Izraelici w sposób bezwzględny, jeszcze bardziej się rozmnażają. Zło eskaluje i dobro też się rozwija. Serce albo jest coraz bardziej rozdzierane bez Boga, za czym stoi zły duch, który posługuje się lękiem, albo coraz bardziej zleczone, integrowane, napełniane pokojem. Wybór należy do ciebie. Jesteś na ziemi po to, aby mieć serce Jezusowe, pełne pokoju, mimo lękogennych warunków tego życia, bo świat napawa nas coraz bardziej lękiem, bo odchodzi od Boga. Ale możesz mieć serce faraona, które będzie próbowało się zabezpieczyć, rozdzierając serca innych, posuwając się aż do mordu dzieci. Można mordować drugiego człowieka myślami, słowem i czynem. Amen.